Od początku musisz to wszystko opowiedzieć.
Co muszę od początku powiedzieć?
No wszystko niestety.
Akcja w tym samochodzie wygląda tak, że wałek rozrządu się wytarł. Znaczy zaczął wycierać, to jest dopiero początek, że tak powiem. Zostało to w miarę szybko zdiagnozowane i szybko zauważone, bo silnik się zaczął, znaczy silnik, wałek się zaczął wycierać, gdyż tutaj na podporze akurat tutaj ma, to już zaczyna się wysuwać, bo to powinno być tak głęboko jak po tej stronie.
No?
A z drugiej strony już broka nie było. Tak jak tutaj, broka już nie było i tędy uciekał olej. Olej jest tutaj takimi malutkimi kanalikami wprowadzany i on smaruje po prostu to wszystko. A gdy tego broka nie ma, to ciśnienie oleju spada i nie jest smarowany silnik. Tutaj cała góra nie jest smarowana, nie idzie to na wałki ani na nic i się po prostu zaciera wałek.
O wow. No ale co ty mówisz, że to stukało, czy
No nie, nie stukało.
jakie
Tutaj akurat troszeczkę głośniej chodził silnik.
głośno chodził?
No i żeśmy stwierdzili, że ściągniemy sobie górę, żeby zobaczyć, co się dzieje. No i tak przy okazji i wyszło od razu, że broka nie ma. W jednym tym. No i klient stwierdził, że no to wymieniamy całościowo.
Czyli co?
No to wymieniamy całościowo.
No to co wymieniałeś dokładnie?
Szklanki, wałek, te podpory do wtrysków na nowe. Tutaj są z nowymi brokami. No i trzeba nowy rozrząd założyć. Tyle.
I pompę wody.
No to, tak, rozrząd jest z pompą.
A jaki to silnik?
1.9 TDI. A Y U? Nie pamiętam.
No.
Powinien wiedzieć. Zamawiałem części. No. I tak to wygląda. Jeszcze regulacja, nie regulacja, bo wtryski trzeba jeszcze wyregulować.
Silnikowe naprawy mnie przerażają, wydają mi się takie bardzo skomplikowane i że trzeba dużo mieć danych, bo to wszystko jest takie precyzyjne. Musi być, co do milimetra.
No, mamy program. Sprawdzamy sobie, ile newtów powinno być, gdzie jakie dokręcenie, czy nowe śruby, czy nie nowe śruby, to wszystko ci mówi. To wszystko ci mówi program.
No ale musisz to zrobić.
No. Masz stare panewki.
<gasps> Ej, widzę to.
No.
Łohoho.
Górne wyglądają lepiej, gorzej dolne.
A jeszcze masz coś, co wygląda na zepsute?
No wałek tutaj tak się zaczyna powoli. Nie wiem, szmatę masz. Widzisz?
Te kreski, tak?
No jak go zaczyna zdzierać.
Wow.
To już jest, tego nie widać na kamerze, ale to już czuć pod paluchem. Jak żeśmy sprawdzali, to wymiaru już nie trzyma.
Nie, widać. Mhm.
Widzisz, po tej stronie też?
Czekaj. No, widać to.
No.
No i patrz, takie rysy, a już się nie nadają do użytku.
Znaczy o to chodzi, że ona już, krzywka nie trzymała wymiaru. Ona miała już luz. Jeżeli chodzi o te, to ta chyba tylko pierwsza była tak naprawdę mocniej wywalona. Że jest już taka, kurczę, widzisz,
Mhm. No widać to. Wow.
ją tam już gniotło. A reszta w miarę dobrze wygląda, no. Nie masz takiej tragedii. Także to jest akurat początek tej... To był początek akurat usterki.
Usterki?
Także jeszcze w miarę szybko wyłapane i nie doszło do zniszczeń prawie w ogóle.
No ale co, dobra, no to jeździłby z tym, jeździł, jeździł i co?
No mógłby się zatrzeć silnik, no.
No i stanąłby tak, że nie odpala, czy by tak hałasował?
Znając życie, panewka by się któraś obróciła i spowodowałoby to stukanie silnika.
Stukanie, ale by się włączał.
Tak. Pewnie tak, ale już sensu by nie było go włączać.
No rozumiem. Czy doszłoby do pewnego rodzaju eksplozji?
<laughs> Nie.
Czyli to nie eksploduje.
Nie.
Okej.
To nie jest amerykański film, gdzie silnik eksploduje.
<laughs> A one też jak eksplodują, to one tak eksplodują wewnętrznie, że to nie jest takie ptysz, tylko w środku robi boom i robi dziurę na przykład.
Ale co?
A przecież tam jest wybuch w środku, w silniku.
No ale to zazwyczaj eksplozja, to widzisz, to zazwyczaj w samochodach, które mają super podniesioną moc, albo pasek pęka w jakimś, nie wiem.
No ale pamiętasz ten, co był tą Astrą, że mu wywaliło tą korbowód, tak?
Albo nie, bo mu wziął ten wybuch. Znaczy jemu nie wybuch, jemu po prostu korba pękła i korba wyszła bokiem.
No ale z jaką siłą to wywaliło?
Bo to rozpędzone jest, a to tylko jest żeliwo.
No ale chodzi mi o to, że to nie wywala w kosmos, tylko to się dzieje w obrębie tego <laughs> samochodu.
Ale widzisz, właściciel tego samochodu nawet nie poczuł, że mu się coś stało, bo myślał, że mu miska olejowa pękła.
No, ale masakra, bo to są takie siły, A no właśnie, że to nie wybucha tak spektakularnie, tylko to się wewnątrz dzieje. To jest niesamowite. Jak ty mówisz, że tam jest takie ciśnienie, eksplozja, paliwo, ogień.
Amerykańskie filmy. Ja nic takiego nie mówię, ty to mówisz.
<laughs> Maciek tak zawsze mówi.
Paliwo, eksplozja, ogień. <laughs> No bo moja żona się pyta, dlaczego dlaczego samochody wybuchają. Znaczy, dlaczego na filmach zawsze one robią?
No właśnie.
No właśnie. Bo
Tylko te elektryki tak wybuchają. Nie, one się samo zapalają.
nie, one się zapalają. Idziesz po croissanty do Lidla i wracasz, a tu kurwa auto płonie.
I właśnie to jest ten moment, w którym on wybucha.
<laughs> Tak.
Nie, nie wybucha, samo się zapala. Jak opuszczasz je. No dobra.
Tak to wygląda. Croissanty powodują wybuch, kurwa, samochodów elektryczny.
Elektryku. <laughs> Jak croissant.
<laughs>
Patrz, nikt tego nie połączył, że to ma chodziło.
Twój apetyt na croissanty. <laughs>
Croissant. Ciekawe, czy rozrząd dobry przyjdzie.
Mam nadzieję, że dobry zamówiłaś.
No.
Jak nie, no to będziesz jeździć po hurtowniach. Aż nie przywieziesz mi takiego, jakiego chcę.
Ale w sumie szybko się udało dostać te wszystkie części, że były zestawiki normalnie naprawcze, wszystko.
No to jest grupa Volkswagen, no.
Aha.
To jest usterka, która jest częsta w tych samochodach.
Aha.
Zwłaszcza przy jakimś tam przebiegu. No powiedzmy, że ten samochód też nie ma małego przebiegu, tylko jakby nie patrzeć, to jest 20-letni samochód. No i to zdziwiłbym się jakby, kurczę, wiesz.
Czyli wszyscy są przygotowani na to.
No nie, tylko właściciele samochodów nie są przygotowani, że w 20-letnim <laughs> samochodzie koszt wymiany na przykład danych rzeczy, kurde, wychodzi, nie wiem, 2,5 tysiąca złotych, kurde. Na przykład. Sam koszt części.
Mhm.
Dobra, pompa zakręcona. Czekam tylko na rozrząd i heja. Wszystko. Dekiel. A do dekla zamówiłaś uszczelkę?